Kanister.
Pięć różnic. Wow. Ej, Gabryś, nie, to jest niemożliwe.
Pięć.
Siema rodzinko, tu EDI, czyli bracia.
I Gabryś, czyli brat.
Na początek wylosujemy dla siebie po trzy możliwe nagrody. Zwycięzca zgarnia tylko jedną nagrodę. Na koniec dowiemy się, o co w ogóle gramy, więc koniecznie oglądajcie do końca, będzie dużo się działo. A na kole fortuny przygotowaliśmy, zobaczcie, różne miejsca, w których będziemy szukać różnic. Jest, uwaga, pokój Spoko Nikoli, czyli naszej siostry.
Oho!
Jest garaż.
O nie, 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 tylko nie garaż.
Jest y, kuchnia, jest salon, jest toaleta, mój pokój, pokój Gabrysia, więc w ten sposób też dobrze poznacie nasz dom.
O tak.
Teraz szybko lecimy, Gabryś, rozdzielamy się, ty musisz przyszykować trzy nagrody dla mnie, ja trzy na ciebie i losujemy, o co grasz ty i o co gram ja.
Okej. Okej, to lecimy.
Dobra.
Dla Diego przygotowałem dwie słabe rzeczy, chociaż według mnie jedna to jest fajna, no bo karnet na zabawę z Gabrysiem, więc no będzie się działo. A tutaj mamy gąbkę do naczyń, czyli to znaczy, że będzie musiał samoręcznie zmywać. Ale najlepsze, Adi kocha rośliny, więc może wygrać Arekę.
Dla Gabrysia mam możliwe trzy nagrody. Pierwsza z nich, zobaczcie, to jest zegarek, bo ostatnio, słuchajcie, wygrałem, byłem w takim programie Jaka to Melodia i dostałem tutaj taki zegareczek, więc nówka sztuka i Gabrysiowi się podobał, więc dałbym mu ten zegarek, jeśli wylosuje tą kartę i wygra oczywiście. Długopis, czyli taka marna nagroda, żeby nie było, że może wygrać tylko fajne rzeczy. I trzecia, zobaczcie, tu jest LEDowa podkładka, bo jak wiecie, Gabryś niedługo zaczyna streamować i będzie miał fajne studio gamingowe, będzie z tego odcinek. Zobaczcie, taką podkładkę znalazłem. I Gabrysiowi podobała się, z tego co pamiętam, o, ta jest. Ona kosztuje sto czterdzieści złotych. No nic, no jeśli ją losuję, to może ją dzisiaj wygra. Dobra, idziemy. Gabryś, losujesz jedną kartę, którą chcesz, zaczekaj, jeszcze przytasuję, żeby nie było, ale nie możesz podglądać. Dopiero na koniec odcinka, jeśli wygrasz, to zobaczysz, co wygrałeś.
Okej. Okej.
Dobra, i odłóż ją tutaj na razie, żeby nie było.
Tutaj?
Ja też losuję jedną. Ja sobie wezmę tą.
Nie podglądaj.
Też nie podglądam. Odkładam ją tutaj. Ale słuchajcie, spoko Nikola weźmie karty i będzie ich pilnować. Na samym końcu, dopiero jak albo ja wygram, albo Gabryś wygra, dowiemy się, o co graliśmy i wy się dowiecie. Ale zobaczcie, jeżeli przeg... Znaczy zawsze ktoś przegra. Przegram albo ja, albo ty. Nasza siostra robi tort i znalazłem tutaj...
Bardzo fajną śmietankę.
O nie!
Ten, kto jest przegrany, wbija głowę do środka tej śmietany.
O, tak jak to był ten odcinek z mąką.
Z mąką, nie? Losujemy na kole fortuny, gdzie szukamy pierwszych różnic. Losujemy miejsce, w którym ty będziesz musiał znaleźć różnicę.
Okej.
Start. Koło się kręci.
I co? Pokój Ediego, czyli twój pokój.
Mój pokój. Dobrze. Okej, to lecimy do mojego pokoju. Jesteśmy już u mnie w pokoju.
Lecę?
Masz sześćdziesiąt sekund. Zapamiętaj ten układ.
Okej.
Zapamiętaj sobie wszystko. Będzie pięć różnic. Pięć rzeczy się zmieni tutaj. To, co jest tutaj w obszarze tego kadru przede wszystkim, Gabryś, wiesz? Gabryś już poszedł, ja teraz szybko zamieniam tutaj pięć rzeczy. Zobaczcie. Pięć różnic, zobaczcie. Mamy tutaj nasze zdjęcie na Instagramie, ale patrz, weźmiemy w bok. Tu już mamy pierwszą różnicę. Mógłbym być troszkę taki bardziej chamski i po prostu poczekać, aż zmienią się lajki. I w ten sposób Gabryś by się w ogóle nie zorientował, ale tak będzie lajtowo. Wy możecie zmienić ilość lajków, więc followujcie Instagram Bracia Podłoga oficjalnie i jestem Gabryś. Kolejna rzecz, którą zmienię, O sto osiemdziesiąt stopni. Kolejna rzecz to ten słoik zabiorę. Zapalę te lampki. I jeszcze, co jeszcze mogę zmienić? Zamienię doniczki. Ta jest okrągła, ta jest prostokątna. Mamy pięć różnic, wołamy Gabrysia. Dobra, Gabryś, jesteś gotowy?
Tak, zdjęcie.
Zaczekaj, start.
Zdjęcie na pewno, lampki zapalone. Yy, tak, oto zdjęcie.
A które, które zdjęcie? Zaczekaj. A, okej, dobra.
Inne, lampki zapalone.
Dwa.
Yy, tak, mchu było więcej.
Nie.
Yy, słoik.
Dobrze, trzy już.
Yy, trzy.
Ale dobry.
Yy, jeszcze coś tam ze świeczką.
Nie.
Yy, o tutaj mech było.
Ale ciepło. Nie. trzydzieści sekund masz jeszcze?
Mm, tak. Tam świeczka była wymieniona?
Nie, świeczka nie, ale blisko jesteś.
Tutaj dos, do, dodało się, wiesz.
Nie, nie.
Ja poczekaj, co jest jeszcze na kadrze. Tam była jakaś linka, coś takiego, czy to było?
Nie, ale jesteś blisko, coś w tym obszarze.
Yy, grze... Nie, chyba tam jest ten taki wentylator. Coś takiego.
Nie.
Yy, gniazdko. Coś tam.
Nie, nie gniazdko. Zostało osiem sekund.
Areka.
Dobrze, ale co za reką?
Yy, tak, że była bliżej postawiona.
Nie, źle. Dobra, stop! Trzy różnice ci się udało.
A co było za areką?
Udało ci się trzy różnice, Gabryś. Areki, zobacz, zamieniły się miejscami. Ta areka była tam.
A no tak.
Tego nie zgadłeś. I walizka jest odwrócona, widzisz? Nie ma zawiasów.
O ja.
Ale tak czy owak, zgadłeś trzy, teraz twoja kolej. W tej rundzie Gabryś dostaje trzy punkty i ten, kto na koniec zdobędzie więcej punktów, ten wygrywa.
Okej.
Dobra, kręcimy dla mnie.
I co jest?
Zaczekaj.
Salon!
Salon. O nie, to będzie ciężkie, bo jest dużo miejsca.
O nie, ja mam coś mega! Jadi, chodź! Już możesz sobie zapamiętać. Tylko, wiesz co, zapamiętaj o ten kadr.
Pokaż mi, to coś tutaj w obszarze, tak?
Tak, musisz zapamiętać wszystko.
Rany. Gra, słuchawki, ten odświeżacz powietrza, to jest w ten sposób. Ojejku, tam jest to. Ojejku, wszystkie takie podobne kolory. Dobra, mam to, okej.
Masz już?
No, zmieniam.
Dobra, to my zmieniamy. Dobra, to my zabierzemy maseczkę i wymienimy na inną. Jest bardzo podobna, bo jest biało-szara. A następnie to wyłączymy Xboxa. Wywalimy lampę. Wymienimy kwiatka. To są chyba nawet takie same. Tak, to są takie same. Okej, mamy już cztery, jeszcze piąty. Okej, teraz zamienimy grę. O tą grę z tą grą. Adi, już możesz przychodzić. Tylko nie możesz tutaj wchodzić.
Powiem wam, że to tyle trwało, że już zdążyłem zapomnieć, jak to wygląda.
O, tutaj nie wchodź.
A co się zmieniło u mnie, Gabryś?
Nie. No, zdejmij, zdjąć bluzę.
No, <laughs> zdjąłem bluzę, mam pogiętą koszulkę.
Dobra.
Co, start?
Mhm.
Dobra.
Ej, o rany, myślałem, że to zmienicie, ale tego nie zmieniliście. Nie leżał tam pad albo pilot.
Nie.
Nie.
Dwie, jedna poduszka była.
Nie.
Nie, patrz na ten obszar.
Ci?
Drzewko jest obkręcone.
czterdzieści.
Nie.
Nie. Ale blisko, ale blisko.
Ej!
Blisko.
Nie wkręcone, ale blisko.
Coś jest na drzewie?
Jeszcze dwadzieścia sekund.
Nie.
Ładowarka jest podłączona, była nie podłączona.
Nie.
Nie.
No co ty? Te poduszki, nie było ich tam.
Nie.
Nie.
Ale jaja. Nie było tej ładowarki do pada do Xboxa tam?
Nie.
Wiem, to jest obrócone. Ten czarny adapter taki.
Nie.
Nie, nie, nie.
Przekręcony jest trochę, jakby pod kątem.
Nie, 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 nie.
No, zmienił się zasłonka, była bardziej zasłonięta.
Nie.
No.
Trochę tak, no to w związku z tym jest trochę bardziej odsłonięte, to możemy mu zaliczyć.
To liście są zmienione.
Nie.
Możemy mu to zaliczyć, bo jest trochę bardziej odsłonięta i...
Ej, jakie to jest ciężkie! Tam nie było tego położonego, na dolnej szafce, obok szarego pudełka.
Nie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Słuchawki były inaczej położone. Kabel ten czarny, nie było słuchawek.
Nie, nie zgadłeś żadnego.
Jejku! No co chodzi z tą firanką, że spłonka nie ma?
Nie, bo tam zamieniliśmy kwiata. Ten kwiatek był o tam.
Tamtym?
E, tak, lampa tam była.
Jejku!
Ła.
Xbox był włączony.
No tak, była lampa.
Teraz jest włączony.
Taka różnica, w życiu bym tego się nie zorientował, ale to jest dobre.
Tak, zobacz jeszcze. Tak jakby tam była ta gra pandemia, a tutaj jest terraformacja.
Ale hit!
O, no i jeszcze...
Nie mam punktów.
Maseczka! Maseczka to jest najbardziej szczegółowe.
A, maseczka!
Była biała maseczka czysta, a jest ta w kształcie.
Maseczka. Czyli masz, Adi, zero punktów.
O nie, muszę się odegrać w kolejnej rundzie, ale teraz ci zrobię takie ciężkie rzeczy. Losujemy.
Co, Adi?
Kręcimy.
Pokaż.
Jest garaż, zobaczcie. Jest, zatrzymał się na garażu, jest, idealnie.
O, o nie, garaż! To będzie najcięższe!
Lecimy do garażu. Zobaczycie, jakie mamy fury w garażu. Jesteśmy już w garażu. Gabryś, zapamiętaj ten kadr, spójrz sobie też na kamerę. Dwa miejsca postojowe, jakby ten obszar.
Okej, pa- patrzę na kamerę. Bardzo.
A kiedy Gabryś zapamiętuje, wy oglądajcie odcinek do końca bardzo uważnie, bo nasz montażysta działa podprogowo i ukrył hasło odcinka. Wygrywa ten, kto pierwszy napisze hasło w komentarzu. Gabryś, zapamiętałeś?
Zapamiętałem.
Zabieramy się do pracy. Przekręcę to. Pyk. Kolejna rzecz. Pyk. Lusterka. Gabryś, zapraszam.
Dobra, już jest.
Zaczekaj, puszczamy stoper. Dobra, czas.
Co jest?
Czas, start.
Bak paliwowy.
No, pierwsza różnica.
Yy, tak, tam wycieraczki i jakaś szmatka tam jest.
Co? Nie. Nie.
Yy, tak, koło jest na pewno odwrócone.
Nie.
Yy, ten yy, lusterka.
Jak to jest możliwe?
Yy, tak, no i jeszcze ten, no jeszcze ten, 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 jak on się nazywa?
Nie, nie. Nie, co?
O ten, to niebieskie tam w tle, tak?
Jak to? Kanister, kanister.
Nie.
Kanister.
Pięć różnic. Ej, Gabryś, nie, to jest niemożliwe.
Wow.
Pięć. Ej, nie, ale serio, tak łatwo to jest zauważyć.
trzydzieści jeden sekund. Ej, czy tylko ja jestem taki słaby w tą grę?
Przecież to się widzi.
Dajcie łapkę w górę dla Ediego. Pamiętajcie, jak będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, nagramy kolejny odcinek i będę musiał odegrać, ale jeszcze nie jest powiedziane, że przegram, bo ja teraz mam szansę i będzie jeszcze runda dogrywkowa.
No tak.
Lecimy na górę do domu. No dobra, ja szukam, to ty kręcisz?
Dobra.
Okej.
Kręcę.
Okay. Pokaż, co jest.
I co? Mój pokój! O nie, Adi, ty strasznie źle znasz mój pokój.
Pokój Gabrysia. Ale w, w miarę, nie, w miarę znam twój pokój.
Serio znasz mój pokój, ja nie wiedziałem, że...
A niedługo pokój Gabrysia się zmieni, będzie studio gamingowe i będą streamy.
W ogóle ja...
Ale lecimy. A wy subskrybujcie kanał, jeśli chcecie oglądać od nasze odcinki, bo wjeżdżają regularnie.
Ej, Adi, chodź sobie sprawdzić, jak to wygląda.
Okej, zobaczę sobie w kadrze.
Wszystko muszę sobie zapamiętać. A ja jestem w kadrze.
Ojejku! Będzie znowu ciężkie, ale nie, no dobra, muszę jak najwięcej rzeczy spamiętać. Dobra, jest panda, piórnik leży. Na wieszakach trzeba zwrócić uwagę, co jest. Tam leżą tory Hot Wheels. Tu leży plecak, jest podsunięte to. Rany, znowu jest tyle elementów. Pistolet, zestaw, światło się pali. Książki, jest pomarańczowa druga.
Dobra, już koniec. Już chyba nie zapamiętał najważniejszego, czyli o tej poduszki.
Okej, dobra.
Na pewno zabierzemy pistolet. Pistolet zabierzemy. Piórnik. Powiesimy coś innego na wieszakach i zabierzemy to. Też. Dobra, wkładamy do szufladki. A no i ostatnie. Powiesimy pomarańczową bluzę. Jest okej, już możesz, chodź.
Dobra, farbuję.
Dobra, masz minutę.
Puszczaj stoper. Dobra, no to tak, nie ma Fortnite piórnika, był piórnik i teraz go nie ma.
Tak, jeden.
Poduszka przestawiona.
Tak.
E, tam dobrze mówiłem, na wieszaku jest, nie było tej bluzy.
Tak.
Tego nie ma na łóżku, co przytrzymywało.
Tak. Tak.
E, I co jeszcze? Jejku. O, Gabi. Plecak?
Nie, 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 nie.
Zaczekaj, co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Wiem. Piórnik był i pistolet Fortnite był, tak? Nie, nie był Fortnite, ten na wodę.
Tak.
Jest!
Pięć punktów?
Wreszcie! No.
No jakim cudem? No za łatwe ci daliśmy.
Dobra. Teraz było trochę łatwiej, ale jest runda dogrywkowa, więc szykuj mi kolejną rzecz. Teraz finałowa runda, runda, która wszystko rozstrzygnie, Gabryś. Więc lecimy.
Dobra, co teraz?
Ale w tej rundzie
To jest balkon!
balkon.
O kurcze!
Ty będziesz zarywał, idę na balkon.
Jest mokro, a mokro!
Będzie, będzie hardkorowo, bo jest mokro. Jesteśmy na balkonie, pada deszcz, jest mokro i jest trochę bałagan na balkonie, ale dzięki temu dużo rzeczy będzie do zmienienia. Gabryś, zapraszam, zapamiętaj sobie szybko. Ale ci teraz zrobię trudne. Zrobię ci tak trudne teraz, ale będziesz miał hardcore.
Okej, dobra, już zapamiętałem. Mogę iść.
Pięć rzeczy.
Zobaczcie, widzicie to? Jak jest ustawione? Zrobimy to w drugą stronę. Tu też zamienimy, czyli już są trzy. I piąta rzecz. Piąta rzecz, mam tylko po prostu. Dobra, gotowe. To będzie ciężkie. Start. Zaczynamy.
Okej, jestem już.
Co się zmieniło?
Yy... Tak, zmieniła się ścierka. Ścierki, znaczy dwie.
Która? Nie ma ścierki. To pierwsze.
Nie, żółta. Tam był, to, o, tam była żółta ścierka.
A, okej, no, racja.
Yy, tak, na pewno...
Pierwsza różnica.
Na pewno o to było gdzieś in... Nie, patelnia.
Nie.
Ścierka pod nią.
Nie.
Yy, ta, ten wiesz, ten, ten niebieskie było jeszcze takie mniejsze.
Nie.
Yy, tak, ha, hamak został obrócony.
Nie zostało, ale ciepło.
Coś z hamakiem.
Znaczy, hamak yy, to tak jakby, że była ulotka ta taka, wiesz.
Coś z hamakiem, no. No dobra, tak, zaliczone, no, dwa punkty.
Yy, na pewno ławka została.
Nie, ławka nie. dziewiętnaście sekund.
Yy, to te, wiesz, te białe zostały przesunięte.
Ale jak? W sensie?
No, że tak jakby, że i to górne, nie.
No dobra, racja, okej.
Tak? To górne?
No dobrze kombinujesz. Trzy punkty, nie, no dobry w to jesteś.
Yy, tak, i na pewno tam jest jeszcze yy, ścierka.
Stop!
Już?
Nie, ścierka nie. Trzy punkty.
Dobra.
Czyli mam szansę się teraz...
A dwie jeszcze jakie były?
A, no dobrze, wytłumaczę ci. Gabryś, dwie jeszcze rzeczy, które były zmienione. Tu dobrze powiedziałeś to, ale patrz, tu była ścierka.
No to właśnie wie.
I te, ale nie, mówiłeś o tym albo o tym. Te ścierki zamieniły się w ten sposób. I to, Gabryś, było tak.
Okej. O ja cię, kurczę.
No. Teraz toaleta. I to dla mnie toaleta. Ja tam się dogrywam.
O kurczę.
Nie, ty masz trzy punkty zrobisz teraz. trzynaście.
Tak, trzynaście.
Dobra, toaleta, lecimy.
Dobra, muszę jakoś dobrze wykminić, żeby Adi tego nie odgadł, bo naprawdę różnica punktów między nami jest strasznie mała, więc może wygrać. Dobra, Adi, zapamiętuj.
Jestem zapamiętuję. Znowu rzecz u mnie się zmieniła, kapcie u mnie się <laughs> zmieniły na takie ciapy śmieszne. Dobra, okej, trzeba zapamiętać. Szafka jest trochę uchylona, szczoteczki są trzy, ta jedna tak wystaje. Ile tu jest rzeczy, to będzie najcięższe. Jest krem, perfumy są jakoś tak krzywo postawione, mydło jest w ten sposób na prosto, tu jest tak. Jejku.
Koniec.
Dobra, okej.
Dobra, Adi, idź się schowaj gdzieś tam. Okej, ja zamieniam to na mniejszą dziurkę do tyłu. Zabieram mydło, przekręcam kran na drugą stronę. Przekręcę też to. Zabiorę ten szampon. To jest naprawdę hardkorowe. Jak na mnie, to ja bym nie zgadł. Okej, Adi, już możesz chodź, chodź, możesz zgadywać.
Start, lecimy. No to tego nie było tutaj obok perfum.
Nie.
Czego?
No tego białego nie było między perfumami. A tym, tak, tego.
To już było.
Było?
Było. Było.
No co ty?
Ale blisko, ale coś...
Perfumy inaczej stały, tak żeby było widoczne logo.
Nie, nie, nie.
Nie.
E, ta była temperatura wody ustawiona, ta przekręcona z wodą.
Tak, tak, tak.
Mhm.
E, Nivea i szczotka była odwrotnie.
Czyli jeden punkt. Nie, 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 nie. Ile?
Jejku, nie jest taki słaby. Nie ma mydła.
Yy, tak.
Tu też było przekręcone na zlewie.
Tak, czyli trzy.
Trzy. Dobra. Yy... Tam coś wyjęliście jedną rzecz.
Tak, szampon.
Pomiędzy Panton, a tak, Panton cztery. I z tym jeszcze jedna rzecz.
Uuu.
To było, ale inaczej odwrócone tak to.
O kurczę!
Tak.
Tak?
Adi, wygrałeś!
Jest. I to w czterdzieści sześć sekund. Dobra, chodźmy podliczyć punkty.
Adi, wygrałeś.
Policzmy punkty w salonie.
Znaczy może. Ej, dobra, Niki.
Daj Niki nagrody, żebyśmy, żebyśmy zaczęli.
Daj Niki karty z nagrodami.
Która jest twoja?
Yy, tak, moja czerwona.
Czerwona, tak? Ja niebieska. Policzamy punkty. Ja miałem zero, pięć i pięć, czyli dziesięć. A ty?
Ja pięć, pięć, trzy. Czyli trzynaście, a ty dziesięć.
Czyli Gabryś, wygrałeś. Zaczekaj, a to znaczy, że ja będę musiał za chwilę, za chwilę, za chwilę wsadzić tutaj głowę.
Dobra. Nie, teraz? Teraz ja na początku chcę to...
Zaczekaj, nie, bo to nie jest takie, to nie jest pyszne, żebyście wiedzieli. To jest śmietana z tortu, która nie wyszła, taka zważona.
O kurczę.
Ale Gabryś, słuchaj, zwycięzca jest tylko jeden. A nagrodą jest... Co wylosowałeś?
Ledowa podkładka!
LEDowa podkładka.
Tak, tak, tak! I to ta duża, tak!
Wymarzona.
Tak! Jej!
Tak, Gabi, jesteś zwycięzcą.
A nie! To oczywiście, oczywiście głowa! Ja, ja chcę to zrobić!
Czekaj, mam ważny komunikat.
To jest dla mnie zabawa!
Czerwony przycisk zamieńcie w szary. Subskrybujcie kanał. Odcinki wtorek, czwartek, sobota.
Mam dla ciebie pyszny obiad. Pyszny obiad.
<laughs> Subskrybujcie kanał.
Dobry piesek, dobry piesek, dobry piesek.
Do zobaczenia w sobotę.